Nie mówię, że będzie taniej, natomiast prawdopodobniej prościej będzie uzyskać jakieś takie pozacenowe benefity. Może znowu wróci temat, że komórka lokatorska w cenie, że miejsce parkingowe w cenie. Na początku tego odcinka wita nas przepiękny widok ogromnego zbiornika wodnego. Wody jest dużo, ale wody nie będziemy lali. Natomiast co ma woda wspólnego z nieruchomościami? No bo to jest zbiornik sztuczny, czyli zalew i czeka nas w Polsce już niedługo zalew nieruchomości. Buduje się w Polsce wszędzie, na każdym rogu. Wystarczy, drogi widzu, że obejrzysz się wokoło i będziesz wiedział, o czym mówię. Jak to wygląda, co stało się już w tych minionych 6 miesiącach i co jeszcze przed nami do końca roku. Jakie to konsekwencje może przynieść dla całego rynku nieruchomości. O tym będzie w dzisiejszym odcinku. Zaciekawiony? Zapraszam do oglądania. Pierwsza z rzeczy, którą raportuje nam GUS, to nieruchomości oddane do użytkowania w tych pierwszych 6 miesiącach. I tych jest 99,5 tysiąca i uwaga, to jest spadek w stosunku do tego samego okresu zeszłego roku o 15%. Ktoś powie, też mi rewelację, sprzedajesz guru od nieruchomości, jak są spadki. Ale uwaga, jak przyjrzymy się szczegółom, to po pierwsze z tych prawie 100 tysięcy nieruchomości deweloperzy wyprodukowali niecałe 60 tysięcy i to też jest spadek w stosunku do pierwszych 6 miesięcy zeszłego roku o około 9%. Ale jak popatrzymy w szczegóły, to okazuje się, że z tych niecałych 60 tysięcy w samym tylko czerwcu deweloperzy wypluli, oddali do użytkowania aż 11 tysięcy nieruchomości, co pokazuje, że ta maszyna musiała się na początku roku naoliwić, a teraz działa coraz szybciej, coraz sprawniej, z coraz lepszą powtarzalnością i tych nieruchomości z miesiąca na miesiąc będzie się oddawać do użytku coraz więcej. Dość powiedzieć, że te 11 tysięcy oddane w czerwcu w porównaniu do ilości nieruchomości wprowadzonych na rynek w maju, to jest wzrost o 23%. No to gdzież ten zalew, o którym mówisz, panie? Ano, żeby zacząć strzelać, trzeba najpierw wyprodukować amunicję, czyli w tym przypadku uzyskać nowe pozwolenia na budowę. I jak to wyglądało? Otóż w samym tylko pierwszym półroczu tego roku łącznie wydano 143 tysiące nowych pozwoleń i to jest wzrost do adekwatnego okresu 2023 o 28%. Przy czym, co jeszcze ciekawsze, sami deweloperzy z tych 143 wyłuskali aż 101 tysięcy i to, uwaga, jest wzrost aż o 37%. Można zatem zupełnie spokojnie założyć, że deweloperzy są gotowi nie tylko na zalew, ale wręcz na potop. Teraz wystarczy tylko wykorzystać te nowe pozwolenia i zacząć budować. Jak to wyglądało w pierwszych 6 miesiącach? I nie ma co ukrywać, że dopiero tu się robi ciekawie, bo w pierwszych 6 miesiącach rozpoczęto 123 tysiące nowych budów i to jest o 43% więcej w porównaniu do pierwszych 6 miesięcy zeszłego roku. Wiadomo, że w pierwszej połowie zeszłego roku jeszcze był taki marazm na rynku, nie było wiadomo, co bezpieczny kredyt przyniesie, więc po co było budować? Deweloperzy chcieli się wyzbyć tych resztek, które jeszcze mieli.
Ale 43% to blisko połowa wzrostu, o blisko 50% więcej. Wyobrażasz sobie? O prawie 50% więcej nowych budów rozpoczęto teraz niż w zeszłym roku. A jeszcze ciekawiej jest, jak popatrzymy na deweloperów, bo z tych 123 tysięcy 80,5 tysiąca to są te nieruchomości, które trafią potem na rynek do sprzedaży, bo to są budowy rozpoczęte przez deweloperów na sprzedaż albo wynajem. I tu wzrost do pierwszych 6 miesięcy to już nie jest jakieś tam 43, bo to jest, uwaga, 68%. To jest to, co obserwujesz na każdym skrzyżowaniu w swoim mieście, jeżeli mieszkasz oczywiście w większym mieście, czyli nowo rozpoczęta albo już trwająca budowa deweloperska. To jest to, co robią deweloperzy, żeby się przygotować na ten boom, którego się spodziewają. Jeżeli, uwaga, jeżeli, bo tam różne głosy słyszymy z rynku i od polityków, jeżeli wejdzie w życie nowa wersja bezpiecznego kredytu, czyli tym razem mieszkanie na start. Generalnie jak sobie dodamy tylko te, których budowę rozpoczęto, czyli te 80,5 tysiąca plus te, które oddano do użytkowania, czyli te niecałe 60 tysięcy, no to mamy prawie 130 tysięcy nowych nieruchomości, które już są albo za moment pojawią się na rynku, jak zakończy się proces ich budowania. To jest naprawdę moc. W ogóle GUS szacuje, że w okolicach czerwca tego roku w budowie było ponad 800 tysięcy nieruchomości. Już nie chcę wchodzić w szczegóły, ile z tych 800 tysięcy to były budowane przez deweloperów, a ile przez Kowalskich do własnego użytkowania, ale 800 ponad tysięcy nieruchomości w trakcie budowy, które jak się wybudują, to co najmniej część z nich trafi na rynek, trafi do sprzedaży i to będzie to, co będzie można już wkrótce kupić, być może z wykorzystaniem kredytu z rządowym wsparciem, jeżeli ten program zostanie uruchomiony. Fajnie, fajnie, synek, tylko co z tego? Mógłbyś takie pytanie zadać, drogi widzu, i ono to pytanie jest bardzo dobre. Spróbujmy teraz przynajmniej teoretycznie odpowiedzieć sobie, jakie to może nieść konsekwencje dla rynku nieruchomości, czyli to, że z jednej strony deweloperzy budują na potęgę, a z drugiej wcale nie wiemy, czy i kiedy wejdzie w ogóle ten rządowy program z dopłatami, nazwijmy go sobie roboczo mieszkaniem na start. Bo tak, już teraz mówi się, że po pierwsze jego wprowadzenie będzie opóźnione. Przypomnę, że to miały być wakacje tego roku, a teraz mówi się o styczniu, o połowie stycznia 2025 i wcale nie jest powiedziane, na jakich warunkach i czy w ogóle się pojawi. Może się zatem okazać, że deweloperzy się nabudują, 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 a ssania jakiegoś z rynku nie będzie, bo kredyt będą mogli kupić tylko ci, którzy legitymują się normalną, zwykłą zdolnością kredytową i nie ma czegoś takiego jak program rządowy, gdzie jest dopłata do rat. Pierwszą naturalną konsekwencją będzie to, że uda się w końcu odbudować Podaż na rynku nieruchomości będzie, krótko mówiąc, w czym wybierać. Nie będzie tak, że będziesz musiał przed każdym ustawiać się w kolejce i brać co jest, bo za chwilę tego nie będzie. To jest pierwsza konsekwencja, moim zdaniem jak najbardziej pozytywna. Będzie dużo większy wybór dostępnych nieruchomości. Mówi się też dość otwarcie ostatnimi czasy, że nawet jeżeli wejdzie ten program rządowy, to będzie miał takie górne ograniczenie, jeśli chodzi o ilość osób, które mogą z niego skorzystać w ciągu roku. Czyli na przykład w 2025 tylko 50 tysięcy osób. Takie gdzieś tam chodzą głosy, co oznacza, że no nie będzie takiego ranu na zakup nieruchomości, bo jak się wyczerpie ten limit 50 tysięcy osób, to już sorry, ale będzie można to pewnie kontynuować w 26. Czyli program będzie rozciągnięty w czasie, co oznacza, że nawet jak się pojawi, to uwaga, mimo że przygotowywany przez polityków, będzie bardziej przemyślany, jeżeli tylko, szanowni Państwo, wyciągną lekcje z przeszłości. Jak jest naturalne kolejne pytanie, czy będzie taniej, panie? O, tu nie sądzę. Nawet jeżeli nieruchomości będzie w bród, a będzie mniej chętnych, żeby je kupić, to deweloperzy, bo to jest proces, ten proces sprzedaży jest takim procesem, którym można sterować. Raczej nie będą sobie psuli rynku, wypuszczając zbyt wiele nieruchomości, będą to jakoś rozkładali w czasie, limitowali, po to, żeby z tej ceny metra nie schodzić, ale uwaga, nie mówię, że będzie taniej, natomiast prawdopodobniej prościej będzie uzyskać jakieś takie pozacenowe benefity. Może znowu wróci temat, że komórka lokatorska w cenie, że miejsce parkingowe w cenie, albo, bo część deweloperów, na przykład Atal, oferuje wykończenie mieszkania. Może tu będzie możliwość porozmawiania, jeśli będziesz kupował nieruchomość deweloperską w przyszłym roku, żeby zamiast na przykład 2000 za metr kwadratowy wykończenia mieszkania w standardzie X, zrobić to samo za 1500 albo 1300, albo wręcz deweloper powie Ci, kuchnię, wykończenie kuchni ma Pan w cenie, a za resztę płaci Pan normalną stawkę. Mogą, o dziwo, wrócić takie czasy, kiedy dożyjemy sytuacji, że nieruchomości jest w bród, a zainteresowanie raczej mniejsze. I znowu, co dla rynku jest bardzo zdrowe, deweloperom przyjdzie walczyć o klienta. Podsumowując zatem, nawet jeżeli tych nieruchomości w pierwszych 6 miesiącach oddano trochę mniej niż w pierwszych 6 2023, to deweloperzy są uzbrojeni i idą grubo, budując wszędzie, gdzie tylko się da, po to, żeby przygotować rynek na potencjalnie większe ssanie w momencie, kiedy program rządowy ruszy. Bardzo jestem ciekaw, co przyniosą kolejne miesiące. GUS regularnie te dane publikuje. Zerkniemy za jakiś czas, na przykład po zakończeniu trzeciego kwartału. To będzie pomysł na październikowy odcinek, jak to wygląda po 9 miesiącach dobrej nieruchomościowej ciąży. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo serdecznie, drogi widzu, za Twoją uwagę. Zachęcam jak zwykle do zasubskrybowania, polajkowania, powiedzenia innym, że jest taki kanał, niech sobie też coś ciekawego obejrzą. Popatrz jeszcze na ten piękny widok zalewu. Uważaj, żeby się nie utopić, unikaj potopów. Wszystkiego dobrego, trzymaj się i czuwaj.